Czy mi się wydaje?
Nagrywasz mnie w formie?
Nie, nie pokazuję twojego brzuszka. Pokazuję szczęśliwego mężczyznę, który wytrzymał już rok ze swoją kobietą.
Ja? To było trudne, to było ciężkie, to wymagało wiele, wiele odwagi, bym mógł nawet powiedzieć.
Wiele poświęceń.
Tak.
Wiele wyrzeczeń.
I wiele czasu.
Też.
Tak. Ale jest git.
Podsumowałeś te wszystkie negatywne rzeczy stwierdzeniem, ale jest git. Tyle pozytywów wyciągasz z tego związku? W sensie, no wiesz, o co mi chodzi.
Okej, tak więc jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym Was zachęcić do zainstalowania nowej przeglądarki, która pozwoli Wam zarabiać za samo korzystanie z niej około 100-150 zł miesięcznie. Jedyne, co trzeba zrobić, to zainstalować ją po prostu z linku podanego w opisie i korzystać z niej przez miesiąc, a pieniądze te będziemy mogli sobie spokojnie wypłacić. Jeśli interesuje Was ten temat i chcielibyście na przykład zarabiać sobie 1000 zł, 2000 zł przez internet, zobaczcie sobie drugi link do strony, gdzie po prostu jest dużo różnych fajnych sposobów na zarobek w internecie, a ja już nie przedłużam, tak więc wracamy do odcinka.
Halo, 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 proszę pana.
Co?
Czemu śpisz na ziemi?
Bo nie ma łóżka porządnego.
Jest łóżko, tylko za małe.
Ale jest, no, jest słabe. Jest mega słabe.
Jak to?
Co?
Powiedziałam, jak to? Dlatego śpimy na jakiejś pościeli w smoki.
Tak, na ziemi. Bo jest ziemia miękka i jest spoko. No to łóżko jest gówniane. Jest, nie mieścimy się, nie, jest niewygodnie, nie da się zasnąć. Chyba że śpimy na sobie, połową ciała.
Nie da się.
Wtedy jest git.
Tak.
No.
Dlatego zrobiliśmy obóz.
Tak. Obóz przetrwania na ziemi. <laughs> Także jakby się ktoś chciał wprowadzić w LA tutaj, to mamy łóżko wolne. Tylko że jedna osoba się tego zmieści.
I mamy też dużo ziemi jeszcze. Jak coś.
Tak, miękkiej ziemi, miękka wykładzina.
Tak.
A film za 2 godziny będzie na kanale, jak coś, to sobie możecie zobaczyć.
Będzie. Będzie za 2 godziny dopiero.
Tak, będziemy tam, ło, jakie tam rzeczy się działy, Jezus Maria.
Kochanie, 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 co się właśnie stało?
Tamtą noc spędziliśmy na ziemi.
Aktualizacja. I dzisiejszą też mieliśmy spędzić.
Ale nie da się leżeć na brzuchu. Ja uznałem, że jednak wolę materac miękki, w którym mogę się wbić. I zmusiłem,
No, mi w sumie było wygodnie nawet na ziemi.
manipulowałem cię do przeniesienia się tutaj.
Tak, zmanipulował, bo wstał, po prostu wstał i powiedział: dobra, ja idę na łóżko.
I powiedziałem, że ja nie dam rady. Tak.
No to nie miałam wyboru, no, ale kołderkę w
Tak. Smoki mamy. Jest gitara.
smoki i tak sobie zostawiliśmy.
No jest super.